Cześć, nazywam się Marcin Kosedowski i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak możecie zrobić sobie stronę do sprzedaży produktów cyfrowych. Jeśli macie na przykład e-booka, którego napisaliście, albo nagraliście jakiś film instruktażowy, który ktoś mógłby chcieć zobaczyć i zapłacić za to, możecie bardzo łatwo przygotować sobie stronę internetową, podpiąć do niej moduł płatności i zacząć na niej zarabiać. Do zrobienia takiej strony wykorzystamy aplikację dostępną na stronie peakapp.com. Zaczynamy od stworzenia nowego projektu. Po kliknięciu Stwórz nowy projekt dostajemy takie okienko, w którym wpisujemy nazwę projektu. Wybieramy sobie, że ma być to strona do sprzedaży produktów cyfrowych, tak jak założyliśmy na początku. Wybieramy jakąś skórkę. Ja wybiorę pierwszą lepszą domyślną. Podajemy nazwę i przechodzimy do kolejnego kroku. Automatycznie utworzył się nowy projekt, który zawiera trzy podstrony. Stronę główną, stronę sprzedażową i stronę ukrytą. Zaczniemy od strony ukrytej. Jest to taka specjalna strona, która jest dostępna tylko dla internautów, którzy zapłacili za naszą usługę. Na niej wstawimy jakiś produkt. Może być to na przykład link do e-booka do ściągnięcia. U nas to będzie film, po prostu dlatego, że łatwo taki film sobie wstawić, o wystarczą dwa kliknięcia i wklejenie jego adresu. Tak jak mówiłem, dostęp do tej strony będzie ukryty. Będą go miały tylko osoby, które zapłaciły. Zapisujemy projekt, możemy sobie jeszcze podejrzeć, jak to wygląda i przechodzimy do tworzenia strony sprzedażowej. Na tej stronie korzystamy z gotowych widgetów. Najważniejszy jest widget płatności. Uzupełniamy wszystkie wymagane pola. Możemy podpiąć ten widget albo do PayPala popularnego, albo do PayU. Na początek polecam PayPala, bo jest to dużo prostsze i praktycznie z automatu wszystko działa, a z PayU trzeba podpisać umowę, prawdopodobnie będziecie musieli założyć jakąś firmę, no ale jeśli już macie konto w PayU, to Jest to bardzo proste, wystarczy wypełnić kilka pól w formularzu i już obydwie usługi, czyli Peak App i PayU, będą zintegrowane. W tym samym formularzu wpisujemy jeszcze opis produktu, jego cenę i klikamy zapisz. Jeśli wejdziemy do podglądu, zobaczymy, że ta strona już praktycznie istnieje, to co jest na niej najważniejsze już od razu działa. Możemy wypełnić taki formularz tak, jakbyśmy byli internautą i przechodzimy do płatności od razu. Po pozytywnym rozpatrzeniu płatności na nasz e-mail jako klienta przyszedł link do tej ukrytej strony. Tu jak widać, ten link ma taki skomplikowany adres i on po jakimś czasie wygaśnie, żeby sobie klienci nie wysyłali go za darmo znajomym. Oczywiście strona nie musi być tak prosta, można ją sobie dodatkowo rozbudować o zdjęcia, o jakieś inne filmy, na przykład wstępy, oczywiście o opisy, można wybrać skórkę. Oczywiście strona nie musi być taka prosta. Jeśli tutaj chcemy sprzedawać film, to możemy na przykład wstawić krótszy film, taką zajawkę na początek. Możemy dodać opisy, zdjęcia, na przykład jest taki widget pokazujący, ile jeszcze czasu zostało do końca promocji. I z takich klocków składamy sobie stronę. W innych filmach w naszym kanale Peak Appa pokazuję, jak taką stronę zrobić, co można na niej poprawić, na co zwrócić uwagę. Także zachęcam do obejrzenia ich, no i oczywiście do zrobienia swojej pierwszej strony za pomocą edytora dostępnego na peakapp.com.